Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w trzeciej dekadzie podcastu maalks. Wydaje mi się, że to jest trzecia dekada, nie wiem, bo pierwsza dekada to było od zera do dziesięciu, potem druga dekada do dwudziestu, no i teraz mamy odcinek dwudziesty pierwszy, więc byłaby to trzecia dekada. Nie wiem, jeżeli <laughs> źle myślę, to proszę mnie poprawcie, bo ja zawsze, jeżeli o takie rzeczy chodzi, to ja zawsze od samego początku, w ogóle nie mogę tego objąć rozumem, <laughs> nie wiem. Wynika to z faktu, że kiedy byłam mała, to na przykład mam, miałam um, urodziny, powiedzmy miałam dwunaste urodziny. W sensie dzisiaj są moje urodziny, dzisiaj jest dwanaście świeczek na torcie, dzisiaj mam dwanaście lat, od dzisiaj. A moja mama w tym momencie mówi, że kończę dwanaście. Ja mówię do mojej mamy, ja mamo nie kończę dwunastu lat, bo dopiero je zaczynam. Wczoraj miałam jedenaście, dzisiaj mam dwanaście. Jak mogę skończyć dwanaście lat, skoro dopiero mam te dwanaście lat od jakichś ośmiu godzin? I pamiętam, że moja mama rok w rok próbowała mnie uświadomić, co ma na myśli mówiąc, że kończę dwanaście lat. W sensie, że od dzisiaj mam dwanaście lat skończone. A ja swoim dziecięcym rozumem, no nie mogłam tego objąć. Tak samo <laughs> teraz mam problem z tą dekadą. Czy to jest trzecia dekada, czy to jest druga. Wydaje mi się, że druga. Wydaje mi się, że druga, ale też trzecia. No nie wiem, po prostu może już zostawię ten temat, bo jest niewarte żadnej dyskusji, jeszcze się zaplączę i będzie gorzej. Także jakby nie było, kochani, dwadzieścia jeden to jest nasza dzisiejsza liczba, czyli co? Jesteśmy już w Stanach Zjednoczonych uważani za dorosłych, w sensie yy, picie alkoholu. Więc yy, jest co świętować. <laughs> Może też... A o czym dzisiaj? Słuchajcie, dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, jeżeli mnie śledzicie na Instagramie, to już wiecie, o, co by, o, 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 o czym będę mówić, ale to przejdę do tego za jakiś czas. A druga rzecz jest taka, że właściwie zdarzyło się w moim życiu coś, o czym chcę się z wami podzielić, może dać jakąś radę. Znaczy, to nie jest jakby wielka rzecz, ale trzy dni temu, cztery, to chyba trzy, trzy dni temu zostałam sama w domu. W sensie takim, że wiecie, my tutaj w tym domu mieszkamy w dwójkę, a teraz mój partner wyjechał i to wyjechał na długo, bo trzy tygodnie, wydaje mi się. I jestem sama. I powiem wam, że jest super. <laughs> Może nie do końca fajnie to brzmi, ale słuchajcie, chciałam wam dzisiaj was uświadomić, bo znam takich ludzi, którzy non-stop są razem. Jeżeli są w związku, non-stop ze sobą gdzieś chodzą. W sensie ja idę do sklepu, no to ty idziesz ze mną. Ja muszę załatwić to i tamto, no to pójdź ze mną. I wszystko, wszystko, wszystko razem. I w momencie takim, że jak, jak, jak wychodzi to, że jedna osoba gdzieś wyjeżdża na, na jakiś czas, to ta osoba, która zostaje, w ogóle dla niej się świat załamuje. Bo nie mam za bardzo przyjaciół. Wszystko robiłam, czy robiłem razem z tą moją drugą osobą. Jak ja będę funkcjonować i w ogóle co będę robić wieczorami, bo wiadomo, no w dzień no to może jest jakaś praca, a wieczorami w domu, no co będę robić? No, a powiem wam, że jest tyle rzeczy do roboty <laughs> i nie chodzi mi o pranie, sprzątanie, tylko o zadbanie o siebie. Ale do konkretów. Słuchajcie, ja rozumiem, że są takie pary, które uwielbiają spędzać ze sobą czas. Ja oczywiście też lubię spędzać <laughs> czas z tą moją drugą połową, ale mam też świadomość tego, że trzeba sobie gdzieś tam dać jakąś e, taką sferę tylko dla siebie. Bo po prostu nie da się być z drugą osobą non-stop, nie da się dzielić hobby non-stop, każdego hobby z tą drugą osobą, nie da się wiecznie być takim zależnym od drugiego człowieka, bo w momencie, w którym jest tak, że musimy zostać sami na jakiś czas, po prostu nie możemy się odnaleźć i wtedy jest dramat. U nas ostatnie dni i tygodnie były mega intensywne, robiliśmy mega dużo rzeczy, byliśmy pod masakrycznie dużym stresem i to jest tak, że jak wracasz z pracy, to zawsze jest coś do roboty. Zawsze ta druga osoba jakby narzuca tobie, żeby coś zrobić. Albo na przykład jeżeli ty wracasz do domu i mówisz, a dobra, zrobię to, to i tamto, a potem na przykład po przyjeździe do domu, no wiadomo, coś tam jecie, włączacie sobie Netflix i ojejku, my mieliśmy takie wieczory, że włączyliśmy sobie Netflix i teraz oglądamy taki serial The Blacklist i to jest tak wciągający serial, mówię wam, że jak no na jednym odcinku nie kończy się nigdy. Chyba że trzeba mieć naprawdę już takie samozaparcie wielkie. No ale to wiadomo, no jeden odcinek kończy się takim cliffhangerem, to trzeba obejrzeć drugi. I w końcu jest tak, że pod koniec wieczoru w ogóle myślę sobie, kurczę, nie zrobiłam nic z tego, co zaplanowałam, bo ta druga osoba namówiła mnie, żeby obejrzeć The Blacklist, no i ja się wciągnęłam, no i tak już zostało i teraz pora spać. Więc chodzi mi o to głównie, że wiadomo, że jak jesteś z-, żyjesz z kimś, no kimkolwiek, no może to być twój mąż, może to być współlokatorka, może to być twoje dziecko, to zawsze jest tak, że te plany, które masz, są jakieś, jakoś takie dzielone. Owszem, zdarza się i tak, że przychodzisz do domu i robisz to, co sobie zaplanowałeś, ale nie zawsze tak jest. Ja na przykład czasami mam tak, że chcę wrócić do domu, zjeść szybko, pójść na siłownię. Ale okazuje się, że mamy coś innego, ważniejszego do zrobienia, więc ja szybko jem i zamiast pójść na siłownię, na przykład muszę jechać do Ikea. I do czego zmierzam? Już wam mówię. Tymi wszystkimi przykładami, nie wiem, czy one były do końca zrozumiałe, ale chcę was zachęcić do cieszenia się swoją samotnością. Jeżeli jesteście w związku, jeżeli okazuje się, że, że ta druga osoba musi wyjechać, na przykład w sprawach biznesowych, no to nie myślcie, że to jest koniec świata i że wy teraz jesteście same w domu, bo ja mówię tutaj głównie teraz do, do, do pań, bo my jesteśmy takie, że zazwyczaj jeżeli jest miłość, jeżeli jest partnerstwo, jeżeli jest związek, to my budujemy ten swój świat wokół tego naszego partnera. Kiedy nasz partner, na przykład my wyjedziemy, to nasz partner, który będzie siedział w domu, no to na pewno sobie wychilluje, wypije sobie piwko, włączy film, czy no nie wiem, będzie grał w fifę, cokolwiek tam faceci robią. A my, my jesteśmy takie, że od razu tęsknimy, że nam się już nudzi być sa- samym i że już nie możemy. A właśnie, słuchajcie, pierwszy wieczór, kiedy ja byłam sama w domu, czyli te trzy dni temu, wiecie co robiłam? Zupełnie nic. Świadomie, świadomie robiłam zupełnie nic. Włączyłam sobie babski film, usiadłam na kanapie i po prostu chillowałam. I tak próbowałam tą ciszę i ten spokój, wiecie, tak po prostu garściami brać, bo nikt mi <laughs> nie, nie gadał nad głową, nikt mi nie mówił, że na przykład, no nie wiem, moja torebka znowu się pałęta po domu, bo nigdy nie mogę znaleźć miejsca na swoją torebkę. Nie mam po prostu w miejsca w moim domu na, na torebkę i zawsze ją gdzieś tam pyrgnę gdziekolwiek. I tak sobie siedziałam, oglądając ten film i tak sobie myślałam, kurczę, ale ja tego potrzebowałam. Tak po babsku sobie usiadłam, zrobiłam sobie maseczkę, wypiłam sobie winko i tak mi było dobrze, <laughs> powiem wam, że aż sama byłam w szoku. Nie oznacza to, że mamy jakąś, nie wiem, tragedię w związku, albo że w ogóle nie kocham, albo że mamy jakieś ciężkie dni, albo że ktoś mnie denerwuje tak bardzo, że nie mogę. Nie. Oznacza to, że po prostu potrzebowałam takiej chwili tylko dla siebie, takiego miejsca, takiego czasu właściwie, gdzie będę sama ze sobą. Bo w tym pędzie, który teraz mamy, w tym wiecznym stresie, w tym wiecznym zagmatwaniu, naprawdę czasami potrzeba takiego zapauzowania I po prostu wychillowania. Jakkolwiek chcecie się wychillować, czy to jest Netflix, czy to jest wizyta u kosmetyczki, czy to jest czytanie książki, no cokolwiek. Bycie samym ze sobą czasami jest naprawdę super. Teraz jestem sama, mogę na przykład sobie nagrywać te moje odcinki podcastu kiedy chcę. Mogę sobie zaplanować, że na przykład w sobotę usiądę i, i po prostu sobie coś nagram. Sama dla siebie, dla was. A my zazwyczaj w sobotę mamy zapełniony kalendarz. Jak jesteśmy we dwójkę, to zawsze robimy coś i ten kalendarz jest zapełniony od świtu do nocy. A dzisiaj jest, a właśnie dzisiaj jest sobota. Ja nagrywam dla was ten podcast na poniedziałek, żeby był. I to wszystko to jest dla mnie takie zapauzowanie rzeczywistości troszeczkę. Takie wciśnięcie hamulca, zaczekanie, wychillowanie i taki czas dla mnie. Już wspominałam parę razy, że uwielbiam naprawdę nagrywać dla was te podcasty, ale nie zawsze jest na to czas. I zazwyczaj jest tak, że się wyrabiam i że generalnie jest spoko nagrywać co tydzień i zawsze w te poniedziałki rano są nowe odcinki. Jednak czasem jest tak, że nagrywam na przykład dwa odcinki pod rząd i potem przez dwa tygodnie nic, bo nie ma czasu. A teraz ten czas się jakoś znalazł. Jakby za dotknięciem magicznej różdżki po prostu jest czas dla mnie, jest czas na to, żebym ja w końcu realizowała to wszystko, co mam w głowie. W końcu mam czas, aby po prostu sobie posiedzieć, pogadać z wami, zmontować na spokojnie. I ja wcale nie narzekam, jest super. I w tym momencie pewnie słuchają mnie ludzie, którzy na przykład mają dzieci i teraz sobie pukają się w głowę i sobie myślą, co ta Magda opowiada w ogóle, co ona męczy się z jednym człowiekiem i to z dorosłym? Mówi, że nie ma czasu, że jest taka zapracowana, a, a, a co ona nie ma dzieci, ona nic nie wie. No słuchajcie, i tak i nie. Oczywiście nie mam dziecka nad głową, nie mam niemowlaka, który bez przerwy potrzebuje mamy, bez przerwy jęczy i bez przerwy trzeba przy nim robić. Nie mam dwulatka, który non-stop biega, skacze i trzeba uważać, żeby sobie głowy nie rozbił. Ale uwierzcie mi na słowo, życie z dorosłym człowiekiem, z facetem też może być problematyczne i też może <laughs> się czuć, jakbym miała po prostu całe przedszkole u siebie, wiecie. Nie mówię, że to jest jakaś wymówka. Ja naprawdę mam wielki szacunek dla, do wszystkich matek. Czy masz jedno dziecko, czy trójkę, naprawdę ogromny szacunek dla was i Ogromne po prostu oklaski za to, że sobie dajecie radę, że ogarniacie dom, że ogarniacie pracę, ogarniacie męża, ogarniacie dzieci, zawsze jest obiad, zawsze jest uprane, uprasowane i w ogóle to jest dla mnie mistrzostwo świata. Ale wy także, tak samo jak my, ludzie bez dzieci, tak samo ludzie z dziećmi, a może nawet i bardziej, potrzebujecie chwili dla siebie, potrzebujecie swojego azylu i swojego takiego czasu, żeby zastopować i żeby sobie po prostu usiąść, patrzeć się w ścianę albo za okno i po prostu być samym ze sobą. Wydaje mi się, że to jest potrzebne każdemu. Ja wiem, są różni ludzie, są różni ludzie, tacy też nawet, którzy są takimi wręcz pijawkami, którzy muszą przylgnąć do kogoś, bo inaczej nie dają rady. Których po prostu samotność rozwala i którzy nie umieją usiąść sobie nawet dziesięć minut samemu, bo to już jest dla nich koniec świata. Rozumiem też, że są tacy ludzie, którzy są zupełnie odwrotni, czyli są tacy introwertyczni, którzy lubią być samemu ze sobą. Wiem, yy, oglądałam wczoraj chyba pierwszy odcinek na Netflixie, jest taki miniserial W głowie Billa Gatesa. I obejrzałam pierwszy odcinek ym, i tam było na, na, powiedziane, że właśnie Bill Gates był takim dzieckiem, który lubił być sam ze sobą, który zamykał się w swoim pokoju i tam zaglądał do, do książek, czy robił jakieś obliczenia, czy czytał cokolwiek. I też miał taki problem z dogadaniem się i z dojściem do porozumienia ze swoją własną matką, ponieważ jego matka była takim człowiekiem, społecznikiem. Coś tam się udzielała w swojej społeczności, gdzieś tam miała jakieś stanowisko właśnie takie, które angażowało ją do bycia z ludźmi, a on właśnie był taki zupełnie odwrotny. On wolał być sam ze sobą, najlepiej zamknijcie mnie w pokoju, zostawcie i po prostu tutaj jestem najszczęśliwszy, to jest mój azyl. No teraz większość ludzi jest właściwie taka pośrodku, wydaje mi się. Potrzebujemy być w grupie, bo wiadomo, jesteśmy człowiek, to jest zwierzę stadne i potrzebujemy rodziny, potrzebujemy przyjaciół, potrzebujemy bliskich, dalszych znajomych, ale też czasami potrzebujemy być po prostu, żeby nas wszyscy zostawili w spokoju i żebyśmy byli sami dla siebie. I słuchajcie, mówię to teraz do tych wszystkich, którzy myślą, że samotność jest zła. A ja wam mówię, można być samemu, ale niekoniecznie być samotnym. Rozumiecie? Czyli możecie być sami w domu przez parę dni, ale nie, niekoniecznie musicie siedzieć i się dołować, że jesteście sami i czekać po prostu tylko z zegarkiem w ręku, kiedy ta druga połówka wróci do domu. Dlatego tak ważne jest, żeby być też dla siebie, żeby znaleźć coś, co was jara, żebyście mogli wypełnić jakby pustkę, ale z drugiej strony może bardziej, żebyście dali coś od siebie dla siebie. Szczególnie my kobiety mamy taką, nie wiem czy to genetycznie, czy, czy po prostu tak jesteśmy zbudowane, czy to społeczeństwo wiek za wiekiem nas tego nauczyło, ale my mamy tak, że stawiamy innych ludzi wyżej od nas samych. Jeżeli mamy męża, jeżeli mamy dzieci, to zawsze ich potrzeby są na miejscu pierwszym, a potem długo, długo nic i, i dopiero na końcu my. A ja wam mówię, jasne, luz, no wiadomo, dziecko potrzebuje jeść, no to to wiadomo, <laughs> że to jest potrzeba doraźna, taka, którą musimy się teraz zająć, a to, że my potrzebujemy sobie, nie wiem, no zamówić następną parę jeansów na Allegro, czy na Zalando, czy gdzieś tam, to jest drugorzędna sprawa, jasne. Ale słuchajcie, ważne jest, żeby mieć ten czas dla siebie i żeby mieć te swoje pasje i żeby po prostu gdzieś tam wygospodarować troszeczkę czasu i mieć taki azyl, zrobić coś, gdzie wiecie, że to jest tylko dla mnie, że czujemy się z tym dobrze i tak odpocząć. Ja teraz, słuchajcie, trzeci dzień czuję się tak mentalnie lepiej, bo ja wiem, że jestem sama przez trzy tygodnie, no to sobie rozło- rozłożę sobie te wszystkie rzeczy, które mam w planach na te trzy tygodnie, żeby nie zrobić wszystkiego w jeden tydzień, żeby się nie zacharować w jeden tydzień, a potem y, dwa tygodnie zbijać bąki. Więc sobie pomału, pomału robię to, co tam sobie zaplanowałam, ale wiem, że nikt mi nie stoi nad głową, nikt mi nie zburzy moich planów i że jeżeli sobie odstawię swoją torebkę w miejsce X w przedpokoju, czy położę sobie ją na krześle, to niech ona sobie tam leży, nikt mi nie powie za jakiś czas, że postawiłam sobie torebkę na krześle, a prosił mnie, żebym sobie tej torebki nie stawiała na krześle, bo on chce usiąść. Ja wiem, że to mi nic nie da, ale wiecie co, dla swojego takiego ego może, żeby, właściwie tak, żeby zaspokoić swoje ego, żeby zrobić na złość temu jednemu człowiekowi, który bez przerwy mi tą torebkę przestawia, ja teraz przez te trzy tygodnie będę sobie stawiać tę torebkę na krześle i nic mnie nie obchodzi. Czuję się z tym wyśmienicie. Może jestem wredna, a może to jest mój akt buntu? Nawet jeżeli to jest bunt przez trzy tygodnie, nawet jeżeli nikt nie zauważy tego buntu. Ja to wiem, że ja stawiam tę torebkę na krześle i jest mi z tym okej. Także, żeby tak już zakończyć ten wątek, to jest takie może podsumowanie, które chcę Wam przekazać. Nie tylko dziewczyny, ale chłopaki też. Jeżeli stanie się taka sytuacja, że twoja druga połówka będzie musiała wyjechać i was zostawi samą w domu, czy samego w domu, cieszcie się tym. Ten okres jest dla was Róbcie sobie maseczki, pijcie sobie piwo, nie sprzątajcie, idźcie sobie samemu do, do kina, zamówcie sobie super jedzenie z restauracji, albo po prostu połóżcie się na podłodze i gapcie się w sufit. Cokolwiek sprawia wam przyjemność. Nie myślcie, że moja druga połówka wyjechała, to ja się teraz będę nudzić. Właśnie odwrotnie. Pomyślcie sobie, co mi sprawi przyjemność, co mogę zrobić dla siebie takiego, czego nie, zazwyczaj nie robię, jak jesteśmy we dwójkę. Jeżeli sprawi ci przyjemność założenie sobie maski na twarz i posłuchanie Mozarta na cały regulator, to to zrób. Jeżeli sprawi ci przyjemność przebimbanie całej soboty i całej niedzieli grając w FIFA, to to zrób. Kto ci zabroni? Nie ma tego drugiego człowieka, który nad głową ci mówi nie graj w FIFA. A graj! To jest twój czas. Szybciutko też chciałam y, zmienić temat, bo tak się rozmarzyłam troszeczkę. <laughs> Um, słuchajcie, to co wam obiecałam już w poście na Insta Stories i w poście na Instagramie rano w poniedziałek, który wrzuciłam. Teraz bardzo popularna stała się marka produktów odżywek właściwie dla sportowców S F D i All Nutrition. Ja dosyć dawno temu już się przyglądałam tym rzeczom, które oni mają do zaoferowania i właśnie kupiłam, żeby spróbować, ponieważ najbardziej mnie dziwiły dwa produkty. Czy nie dziwiły, tylko byłam ich najbardziej ciekawa. To było strawberryinjelly i taki krem Natui, jakoś tak, który przypomina podobno Nutellę. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co kupiłam, to zerknijcie na mój Instagram, tam jest post z tymi wszystkimi rzeczami. A nagrywam to, żeby wam po prostu powiedzieć szczerze, bo ja oczywiście nie mam współprac reklamowych z żadną firmą i mogę mówić cokolwiek chcę. I dla tych z was, którzy się zastanawiają, co by yy, nie kupić tych produktów, no bo wiadomo, strawberryinjelly tak naprawdę na przykład, to jest dżem. I sobie pomyślicie, dlaczego nie mogę sobie kupić tam zwykłego, zwykłego dżemu Łowicz czy gdzieś tam, muszę kupić kilogram bez sensu, ale naprawdę jestem ciekawy, no to ja wam powiem. Bo ja też byłam ciekawa i w końcu sobie je kupiłam, bo uznałam, że tutaj w Niemczech właściwie nie mogę znaleźć, nie ma takiego dżemu, co mamy w Polsce zero cukru. A ten S F D właśnie jest bez cukru. To strawberryinjelly było głównym powodem mojego zakupu. No ale sobie pomyślałam, że jak już płacę za tę przesyłkę z Polski do Niemiec, to mogę sobie kupić więcej rzeczy niż tylko słoik dżemu. Więc kupiłam sobie właśnie dżem truskawkowy i jagodowy, masło orzechowe oraz odżywkę białkową, bo tam mi się kończy. To akurat sobie wzięłam inną. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o ten dżem, dobry. Naprawdę nie czuć chemii, jeżeli o to chodzi. Jedynym takim minusem, jeżeli się przestawiłam teraz z dżemu takiego zwykłego sklepowego, jest wyczuwalnie mniej cukru. Bo no, Oczywiście jest bez cukru, ale wyczuwalnie mniej słodki. I to na samym początku mnie troszeczkę zdziwiło i trzeba się do tego przyzwyczaić. Ale tak poza tym, no to właściwie okej. Jagoda to samo. Co dalej? Ten, ten krem czekoladowo-orzechowy. Ludzie mówią, że to jest jak Nutella. Ja mówię takie sześć na dziesięć raczej, bo no, to jest bardziej krem orzechowy i w smaku przypomina taki krem orzechowy z jakiejś Biedronki, czy z Lidla, czy skądś tam. Niby nie jest zły, ale no, do Nutelli to już jeszcze jest oho, ho i dalej. Ja teraz właściwie mogę się założyć o wszystkie pieniądze świata, że nigdy nikt nie zrobi niczego podobnego do Nutelli, bo to jest po prostu niemożliwe, to jest jakiś przepis cudo. O białku, no jak o białku, ja tam nie jestem żadnym dietetykiem, to się tam nie do końca umiem wypowiadać. Smaczne, ale ja białka nie piję tak z wodą czy z mlekiem, tylko dodaję je do posiłków, więc, więc białko jak białko. A jeżeli chodzi o krem orzechowy, no to powiem Wam, że okej, bardzo okej. Ja oczywiście mogę sobie zrobić krem orzechowy sama w domu i bardzo często robię, co Wam też pokazuję na Instagramie, ale ja jak robię krem orzechowy y, sama w domu, no to wiadomo, że mielę sobie orzechy, y, które kupuję w sklepie i zazwyczaj jest tak, że do, dorzucam tam oliwę z oliwek, bo te same orzechy są zbyt suche, żeby stworzyć taką, lek-, taką y, kremową konsystencję. A tutaj powiem Wam, że jest naprawdę super, jeżeli chodzi o skład, bo są tylko orzechy, bez soli, bez dodatkowej oliwy z oliwek. Jeżeli chodzi właśnie o to zapychanie, bo jeżeli macie taką, taki krem z orzechów, który jest tylko z orzechów, nie jest niczym rozcieńczony, no to wiadomo, że on jest taką mordoklejką. Bardziej niż taki, wiecie, zwykły sklepowy, czy taki robiony w domu z dodatkiem oliwy. No ale w dzisiejszych czasach skład przede wszystkim, pamiętajcie, także to mogę polecić. No i tyle, no. Mm, takie krótkie review, ale też chciałam Wam to dać tak szczerze z serducha. Także z tych wszystkich rzeczy to mogę polecić te kremy orzechowe najbardziej chyba. No i tyle. No gdzieś tam na tym swoim podcaście poruszam te tematy diety, fitnessu, sportu, zdrowego odżywiania, więc pomyślałam, że część moich widzów będzie, słuchaczy, nie widzów, będzie po prostu tak ciekawa zwyczajnie. I, i tyle. I koniec. To mówię jeszcze raz, żadna reklama, z serducha po prostu informacje. No, to Moi drodzy, ja tak naprawdę idę dalej teraz dbać o siebie. Wam też życzę tego. Nawet, słuchajcie, jeżeli nie ma tak, że wasz partner wyjeżdża i bez przerwy jesteście wiecznie razem, można sobie zagospodarować albo umówić się na takie, a słuchajcie, no to teraz mam godzinę dla siebie, zamykam się w pokoju i mnie nie ma. I nie miejcie wyrzutów sumienia. Zobaczycie, jaką to wam da radość. A jak już uda wam się coś zrobić dla siebie, dajcie mi znać. Napiszcie mi maila albo wiadomość prywatną gdzieś tam na Insta. Chętnie się o tym dowiem, poczytam. I tymczasem do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku, zawsze w poniedziałki rano. Pa!